Szanowni Państwo, chciałem powiedzieć parę słów o propozycji, którą razem z panią poseł i minister Barbarą Nowacką przedstawiamy, jeżeli chodzi o zakaz korzystania z mediów społecznościowych dla dzieci do piętnastego roku życia. Ta propozycja wynikła z dyskusji na Klubie Parlamentarnym Koalicji Obywatelskiej oraz z późniejszej mojej rozmowy z panią poseł Moniką Rosą, przewodniczącą Komisji do Spraw Dzieci i Młodzieży, oraz moim spotkaniem z panią minister Barbarą Nowacką. Odwiedziłem ją w ministerstwie. Muszę przyznać, że byłem w tym ministerstwie ostatni raz dziewiętnaście lat temu. Było to taka też sentymentalna wizyta. Zażartowałem na początku, że chciałem sprawdzić, czy moje zdjęcie, bo tam jest taki poczet ministrów edukacji narodowej w pokoju obok gabinetu ministra. Chciałem sprawdzić, czy to zdjęcie pani minister nie zdjęła przypadkiem, ale nie zdjęła. Jak Państwo wiecie, z panią Nowacką nie zawsze we wszystkich sprawach mamy wspólny pogląd, ale w tej sprawie mamy pogląd wspólny. Uważamy, że należy szybko zareagować na to, co się dzieje w sieci, na algorytmy, które już teraz, korzystając z mediów społecznościowych oraz ze sztucznej inteligencji, tworzą rzeczywistość już nie tylko wirtualną, ale rzeczywistość wirtualną połączoną z taką formą moderacji. Pokazał to ostatnio reportaż T V N dwadzieścia cztery, gdzie chatboty były pokazane, jak działają, że tworzą fikcyjnych towarzyszy dzieci i młodzieży, którzy, którzy to towarzysze czasami mogą prowadzić nawet do samobójstwa. Ale też takie zwykłe media społecznościowe, które dzisiaj właściwie wszystkie zamieniły się w możliwość scrollowania, czyli taka nastąpiła, nastąpiła tiktokizacja, można powiedzieć, mediów społecznościowych i treści w tych mediach, te treści, które znajdują się w czasie scrollowania, one podlegają pewnym algorytmom, które są w ogóle nam nieznane, rodzicom również, dzieci, i czasami prowadzą młodzież na bardzo nieciekawe strony, treści, różnego rodzaju przekaz, który jest moderowany przez algorytmy, ale też może być moderowany specjalnie przez osoby Na przykład jeżeli chodzi o TikTok, to mogą być nawet wpływy ideologiczne partii komunistycznej Chin. Mogą być w stronę, która moderuje mózgi, można powiedzieć, pierze i tak tworzy społeczeństwo, które oddziela się od tych wartości, które, które są wyznawane przez rodziców. I oczywiście ten proces jest nie do uniknięcia, jeżeli chodzi o osoby dorosłe i każdy podejmuje w jakiś sposób decyzję o korzystaniu z tego typu mediów, jeżeli jest osobą dorosłą, albo przynajmniej zbliżającą się do dorosłości, ale dzieci są bezradne czasami wobec potęgi tych algorytmów i tego prania mózgu, które tam się odbywa. Więc trzeba zareagować ustawowo. Tak zrobiła ostatnio Australia. W tej chwili w Europie trwają prace w wielu państwach nad tym. Niektóre nawet wprowadzają do, do szesnastego roku życia. Myśmy z panią poseł minister Nowacką ustalili, że będzie to piętnasty rok życia z tego powodu, że w polskim prawie ten piętnasty rok życia jest takim markerem w wielu miejscach ustawowych i, i to jest po prostu taki punkt, który się uważa, że do tego momentu mamy do czynienia z dzieckiem. Tak więc mm, będzie taki projekt ustawy, będziemy go pisać. Mam nadzieję, że tutaj Komisja do Spraw Młodzieży nam pomoże. Klub parlamentarny się zobowiązał do pomocy w tym zakresie. Będziemy Państwa informować o dalszym postępie w tej sprawie. Chciałbym, aby w, na wiosnę ten projekt przeszedł. Liczę, nie ukrywam, też na poparcie ze strony wszystkich klubów parlamentarnych, bo tak jak ja i pani poseł Nowacka jesteśmy na, umownie na dwóch skrzydłach, chociaż oczywiście, oczywiście w najważniejszych sprawach mamy tutaj wspólny pogląd, ale w niektórych czasem się różnimy. Tak myślę, że sprawa ochrony naszych dzieci powinna zjednoczyć polski parlament i w ogóle całą klasę polityczną, tak abyśmy konsensualnie przyjmowali te zapisy tej ustawy i żeby nie było tutaj żadnego sporu politycznego wokół tej materii. To jest, myślę, ważny krok, bardzo potrzebna ustawa. Będziemy ją wkrótce Państwu prezentować. Dziękuję uprzejmie.